Postanowiliśmy z Lilą jednak zamieszkać na Islandii i postanowiliśmy iść wzdłuż rzeki, żeby odnaleźć jakieś źródło pitnej wody.
No.
O kurde, widać to Lilo? No widać mniej więcej Lilo.
Ciepło dzisiaj!
No i znaleźliśmy no to mieszkanie.
Jo, to będzie nasz przyszły dom! Zobaczcie, ile zieleni.
Czekaj.
Naokoło.
Idź do mieszkania. Oprowadź nas.
A oto pan wody To jest próg! Juhu! Tu jest zjadalnia.
Pralnia.
A tu kocioł, a na górę się wchodzi tu z tymi schodami i tam jest sypialnia.
Mhm. Mamy widok z sypialni na okolice. One się tu boją wchodzić.
A tu nasz piesek.
Osesek. Kira. Muflonie. Dobra, idziemy dalej.